Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft Hardcore. To nie jest zagrajmy, to jest styl życia. To jest tak zarąbista seria, że nigdzie, nigdzie na całym YouTube nie znajdziecie lepszej. Mówicie kwadratowa masakra, ja powiem cioty, które nie potrafią grać w Minecrafta. Wy powiecie Minecraft na modach, ja powiem Minecraft bez modów, to dopiero wyzwanie. Wy powiecie, ale ty głupi jesteś. Ja powiem, jak najbardziej macie rację. Tak więc cóż, co mogę powiedzieć? Dzisiaj mamy 30-stopniowy upał, więc naprawdę przypominam wszystkich o piciu co najmniej 2 litrów wody, ewentualnie jakichś innych soków czy czegoś tam. Ale 2 litry to jest co najmniej, jak nawet nie 3 w takie upały. Naprawdę zaufajcie mi. To wszystko wyjdzie na wasze zdrowie. Dobra, czyli zwiedzamy dzisiaj jaskinię do końca, a ja już bym tutaj był niebezpiecznie ustawiony. W ogóle siedzę sobie tak przed komputerkiem, siedzę sobie na gołej klasie, no jest ładnie, fajnie, czekam na obiadek w ogóle. <laughs> Czekam, aż mama przyjdzie i obiad jakiś ogarnie. Dobra. Oho, ho. A sieka jest. Ogólnie <laughs> zauważyłem, że to... Kurczę, jakby się wyrazić? Chwila, może jeszcze raz spróbuję. Ogólnie zauważyłem, że to, co nagrywam na Audacity jest... Nie pokrywa się z tym, co się nagrywa na Action. Czyli no, mój głos jest jakoś albo spóźniony, albo za szybko względem obrazu. Więc na przykład mówię, o, zostawiam lawę. Jest sekunda przerwy i zostawiam, i dopiero wtedy ją zostawiam na przykład na materiale. Ale nie wiem, czy to jest zauważalne, nie wiem, czy to was wkurza, bo trochę staram się to ogarnąć tam, żeby nie było. Wyłączyłem pewne opcje w tym Actionie, ustawiam, próbuję, testuję ustawienia w ogóle, bo jestem tak leniwy, że nie chce mi się poświęcać 30 minut mojego życia, wolę mieć jeden zrąbany odcinek, który z tych odcinków mamy zrąbanych prawie że 20. No, ale wiecie. Ale uczmy się na błędach, tak? To nie wiem, kto to mówił, ale uczmy się na błędach. Ogólnie jeszcze nie wiem, co zrobić, żeby te przeskoki mikrofonu nie były takie. Nie wiem, to chyba od tego jest, od tego, że nagrywam actionem, no bo naprawdę innej opcji nie ma. Gadam z Birną, nie wiem, nagrywam coś inaczej, Audacity osobno, jest wszystko ładnie, pięknie. Nagrywam Minecrafta actionem i słyszę nawet w słuchawkach takie dziwne przeskoki. I nie, no nie wiem, naprawdę nie wiem, od czego to jest. Więc no musicie wybaczyć.
Dobra, tutaj zwiedzone. Idziemy tutaj. Też było zwiedzone. No, coś czuję, że to słaba jaskinia będzie, no. Chyba nie będzie zejścia do poziomu diamentów, będzie trzeba się pokopać trochę. Ogólnie nie mogę się już doczekać, kiedy będzie można iść nad jezioro, bo znaczy czysto teoretycznie można chodzić, ale woda nie przekwitła i coś tam, i coś tam. Znaczy wiem, że na pewno jeżeli woda nie jest przekwitła, to się alergicy nie mogą kąpać. Bo wtedy może być coś nieciekawego z nimi. Znaczy, <clears throat> że ja alergikiem nie jestem, tylko moja siostra, to czysto teoretycznie mógłbym się pójść i przekąpać. No ale samemu mi się nie chce, no niestety, a jakoś jeszcze nikt nie wyraża chyba większych chęci, żeby pójść nad to jezioro. No ale cóż, tak bywa. A w ogóle dam sobie... Tak, o. Będzie mi wygodniej. Węgla w sumie nigdy za dużo. Węgiel mogę wykopać jeszcze trochę. Gdzie jest zombiaczka, słyszę? Gdzieś on tam musi być. Tylko pytanie brzmi gdzie? Dobra, o Jezus Maria. A tego żelaza będę miał od cholery. Już mam drugi stack? Nie, trzeci mi się ładuje, tak? Chwila, nie, dobra. Nie, nie ten odcinek. <laughs> Tam trochę wcześniej wiem, że miałem już prawie dwa stagi tego żelaza nakopane. Zresztą, no, myślę, że tutaj też mi się uda dość sporo wycisnąć go. Najwyżej będę, nie wiem, sadzonki, chociaż no, w mojej okolicy nie ma tych drzew, to wypadałoby je posadzić. Tak więc, no nie wiem. Kwiatka wywaliłem już, tak? Już wywaliłem go. Kaktusy? Kaktusy? Ej, czy ja nie miałem kaktusów w ogóle? Chyba miałem. Tak mi się wydaje, że miałem na pewno kaktusy. Chwila. Tędy przechodziłem. A to się łączy. Tak, to się łączy. To jest po prostu tutaj ten początek tego spływu, co tutaj jest. Tam kawałek dalej. Mhm, dokładnie. Zostawię go. Obstawimy trochę pochodni tutaj. Jest zombiaczek. Jak najbardziej. Jeszcze tego ściągnąć i będzie ładnie. Boże, najlepszy skok na świecie. No i więcej tego idzie. O. Ale powiedzmy, że żelazo najpierw wykopię.
Węgla 30 mam tylko, o to słabo. Za dużo na pochodnie wydałem. A ja naprawdę nie lubię kopać węgla, nawet tym żelaznym kilofem. To jest takie monotonne zajęcie. To jest dla największych masochistów, którzy piją wodę z kaloryfera. W ogóle na Facebooku są teraz zarąbiste naklejki. Można komuś wysłać masochistę z chihuahuą. Normalnie pomysłować ludzi z Facebooka nie zna granic. Stamtąd przychodzę, dobra. Ho, ho! Nice! Pięknie! Ten pewno ma na hita mieczem jest, ale wolę nie ryzykować. No ej, no nie mogłem go uderzyć. Jezu, ale ten dźwięk jest popsuty. Boże, współczuję wam. Znaczy sobie też, bo ja go słyszę. Trochę węgla nawet mi ten creeper wykopał. Nie no, super. Tam jeszcze nie byłem, ale powiedzmy, że pójdę najpierw tutaj. O, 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 o. I tutaj. I one są za ścianą. Nie widzę żadnych diaksów tam. Dobra, wywalamy to, czy wywalamy... To i to wywalamy. Trochę węgla, jak najbardziej. Nie chcę też nie wiadomo tego, ile kopać, żeby ten odcinek nie był nudny. Zatem obiecałem Birnie, że pogram z nim w FIFA. Powiedziałem, 20 minut nagram odcinek. No dobra, kurwa kutasie, ale tempo. No i tak było. W ogóle on dostał dwie paczki w FIFA World złote za nic. A bo mu coś na e-maila przyszło, a mi nic nie przyszło. A niby potwierdziłem ten e-mail na tym Wordzie, no to jest gówno.
W ogóle nie wiem, czy serwery EA nie są czasem gorsze od tych, co ma Ubisoft. Naprawdę. Ubisoft też ma bardzo gówniane serwery, to wam mogę powiedzieć. Ale nie jestem pewien tych EA. Znaczy, na FIFA 14 nie powiem, może działają lepiej, ale na tego Worlda mają wysrane, bo to jest beta. Jest darmowy. No ja nie powiem, no serwery League of Legends też są gówniane, ale są bardziej stabilne. No przynajmniej te, na których ja gram. I amerykańskie. Amerykańskie są w ogóle stabilne, że nie wiem. <laughs> Najgorzej ma West. Tam to jest gówno, nie serwer. Wiem, bo mam kilku znajomych, którzy tam grają i narzekają, że jak mają wygrany mecz, to im akurat serwer padnie, a jak mają przegrany mecz, to na cholerę się trzyma dobrze. Nie laguje i w ogóle. Ale tak bywa, no co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, zwolni mi się trochę miejsca, bo zaraz mi się pochodnie kończą. Eee. O nie, nie, nie. No nie, nie, nie. O, wyjście. Mnie szyja swędzi. Ech. Kanion. Który to jest w ogóle poziom? 48, no to wysoko, wysoko. Ja pierdolę. <laughs> Nie można w spokoju posiedzieć w pokoju. Nawet nie czuję, jak rymuję. Jeszcze jedno gówno. Dobra, Rage Mode Activated. Żebym zaraz nie zginął. Tylko. Dobra, żelazo będę miał od cholery po tej wyprawie. W sumie mam śnieg, to mógłbym wracać już. Tak powolutku, pomalutku. Dobra, wchodzę tam. Wchodzimy. Wchodzimy pusto. Żelazo. Juhu. Już drugi stack, a jak nie trzeci mi się ładuje. Nie, drugi dopiero. No to słabo coś idzie to żelazo. Tak tyle go kopia, efektów nie widać.
Dobra, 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 tempo. Muszę wstawić wodę na makaron i mielone zrobić na patelni, bo mojej siostrze ciężko. I ile żelaza? O, 45 dopiero. O, słabo. Słabo idzie. Panie, ja się spodziewałem, że już trzeci stack mi będzie leciał powoli, a tu nie. Co my tu mamy? Nic tutaj nie mamy. Ino, ino, ino węgiel. O Boże. O Boże. Jeszcze został tydzień chyba. Tak, jeszcze został nam... Nie, chwila, mi zostały jeszcze 2 tygodnie do wystawiania ocen. O Boże, o Boże. W sumie tak patrzyłem, to nie będę miał wcale takiej złej średniej. Tak koniec końców. Koniec końców mi chyba wyjdzie około 4,0, czy 4,16 nawet. Ale nie chcę się przeliczyć, bo jeszcze ostatnio wkurzyłem kilku nauczycieli, to mogą chcieć mi zaniżyć ocenę, no. Niestety. Dyrektor o mnie opowiadał teraz w sekretarzu, że... Bo jak uciekłem z tego Poloneza, to wam mówiłem przy okazji ostatniego odcinka chyba. <laughs> To dyrektor wyszedł i zrobił coś w deseń mini apelu, w którym wyzywał: ten to jest lumpą, uciekł! Ja będę musiał go do pionu postawić. <laughs> Kurwa, nawet armia takich jak on nie będzie w stanie mnie wyprostować na dobrego człowieka. Ja wiem swoje i robię swoje. Wow. Wow, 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 co ten creeper teraz odwalił? A on mógł zostać u góry i mnie napieprzać. A tego nie zrobił. Ja bym wolał proch jednak mimo wszystko. Dużo tutaj szkieletów. Ale monster spawnera nie widać. Niestety. Naprawdę ja bym chciał mieć to siodło, no. Wziąłbym sobie osiołka. Zrobiłbym sobie skrzynkę, załadowałbym wszystko na niego. Znaczy o ile idzie.
Bo no nie jestem pewien, czy te osiołki mają tą skrzynkę, czy nie mają. Ogólnie bym sprawdził, ale chcę, żebyście doświadczyli tego zachwytu, który ja będę odczuwał, kiedy dowiem się, że jednak mają możliwość teszczenia skrzynki za nas. Bo tak to w sumie osły są bezużyteczne. Bo ani to szybkie nie jest, ani to jakoś specjalnie żywotne. Taki osioł. Po prostu. Muły są spoko, bo to jest krzyżówka konia i osła. Dobra, ja szukam wyjścia już. Tylko gdzie ono jest? Jeszcze mi powiedzcie, że się zgubiłem. O, tu jeszcze nie byłem. O, szmaragd. Jej. Jej. Zejście do głębszej jaskini. Uhu. Uhu. Dobra, ja się może tutaj zachowam. Znaczy, <laughs> schowam się po prostu. I już się z wami pożegnam. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, na razie i cześć!